Tak, tak, tak. Dobrze. I teraz tak, dwie informacje. Czy tobie zależy też na tym, żeby Bogusiu to było wyemitowane, bo w najbliższą sobotę audycji nie ma, bo mamy, czyli będzie najprędzej albo za tydzień, albo za dwa.
O,
Więc wolisz za tydzień czy za dwa?
za tydzień wolę. Wolę za tydzień.
Dobra, to za tydzień to ja księdza Pawła przesunę sobie na za dwa tygodnie, więc okej, bo to będzie mi po prostu, będzie mi pasowało. Nic się nie zmieniło, autorka Kroków Świadomego Życia i trenerka Nordic Walking.
Tak jest, tak jest.
I tak, tak, dobra.
<laughs>
Czy nas tam słychać, drodzy panowie?
W ogóle?
Tak, słychać?
W ogóle słychać?
Słychać. No to co, zaczynamy.
No to zaczynamy.
No. Rozpoczynamy magazyn Złap Formę, a dziś w naszym studiu, tak jak obiecywała pod koniec zeszłego roku, Bogumiła Wosik, autorka Kroków Świadomego Życia, trenerka Nordic Walking, a także trenerka Chodzę, bo lubię Opole. Dzień dobry, Bogusiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przyszłaś do nas, przybiegłaś, jak to było? Naprawdę?
E, przyszłam, przyszłam, przyszłam. Dzisiaj bez kijków, ale kijki są zawsze w samochodzie, bo zawsze dyżurnie sobie czekają. Jakby trzeba było komuś coś pomóc albo podpowiedzieć, to zawsze mam zapasowe również.
Bogusiu, dzisiaj porozmawiamy o tych ludziach, którzy chodzą, którzy chodzą również z kijkami, czyli chodzą z Nordic Walkingiem, również z wami, no bo zaczęliście już, zaczęliście już zajęcia tak na sto procent, już teraz nie ma żadnego tłumaczenia się, że zimno, że krótki dzień, wszystko idealnie zaczyna sprzyjać temu, żeby zadbać w końcu o swoją formę, ale żeby zadbać o formę, to musimy się nauczyć poprawnie robić wszystkich właśnie rzeczy związanych z Nordic Walking, czy też nawet z chodzeniem, bo czasami można odnieść wrażenie, że my nawet chodząc normalnie do pracy, na zakupy, robiąc inne jeszcze rzeczy, popełniamy naprawdę dużo błędów, które później niestety nasz organizm mówi, puka i mówi halo, halo, tutaj jest już niedobrze.
Tak, tak. Tak, to niestety tak jest, że najczęściej to chodzimy w różne sposoby, albo nas tak nauczono, albo wykrzywiamy się na zewnątrz, albo do środka, więc bardzo ważne jest, żeby chodzić prawidłowo w ogóle nawet, jeżeli nie jest to sam Nordic Walking, ale żeby chodzić prawidłowo, nawet do sklepu rozkładać ciężary na dwie ręce, a nie tylko w jednej ręce nosić wszystko, co możliwe lub używać wózka. Tak więc to też ma ogromne znaczenie. Więc dzisiaj porozmawiamy, tak jak mówiliśmy, o błędach, jakie robimy przy chodzeniu. Przy chodzeniu może takim, który jest nas relaksem, czyli takim na spacer, na marsz, na Nordic Walking, bo to są na majówkę, tak, bo właśnie mamy tych majówek będzie mnóstwo, bo zaczynamy powiedzmy jako maj, a jednocześnie tak naprawdę maj zaczyna nam cały rok, nie tylko maj, jest czerwiec, lipiec, sierpień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Na majówkę.
Więc chodzi o to, żeby prawidłowo chodzić, prawidłowo stawiać stopy, czyli żeby ta stopa się mogła rolować. Ale zacznijmy od czegoś innego. Zacznijmy od tego, że zadajmy sobie pytanie, Po co my w ogóle chodzimy o kijkach? Bo to jest bardzo ważne pytanie. Dlaczego wybrałam, wybrałem Nordic Walking? Dlaczego, co ja chcę przez to osiągnąć? Czyli inaczej jeszcze zacznijmy zadawać te pytania pod kątem tak, celu.
Celu?
Czy ja chcę odciążyć mój kręgosłup? Czy chcę odciążyć ramiona i górną część szyi? Czy ja tylko chcę bajerować, że ja po prostu sobie idę, popatrzcie, idę z tymi nakładkami, idę i stukam albo nie stukam, bo się wstydzę stukać, tak? Czyli zastanówmy się, co jest moim celem, kiedy wychodzę na kijki. Czy to jest kole- z koleżanką tylko spacer, czy to jest raczej dla mojego zdrowia? Bo to jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli dla mojego zdrowia, to mamy o czym rozmawiać. Czyli teraz przejdziemy
Do tych wszystkich celów, które chcemy uzyskać, no bo powiedzmy też otwarcie, maj to już jest naprawdę taki super miesiąc, gdzie ten dzień jest długi i możemy pójść na ten spacer z kijkami. Są na pewno zwolennicy spacerowania z samego rana, bo zanim zrobi się ciepło, ale są też tacy, którzy chcą
tak. Ja do takich należę, co, którzy wolą iść rano.
z samego rana, tak?
Tak, tak.
Trening poranny podobno...
Przed śniadaniem, przed śniadaniem.
<laughs> Trening poranny podobno najlepszy jest, bo wtedy mamy do dyspozycji jeszcze pozostałą część dnia, a z drugiej strony ten poranny trening nas też tak troszeczkę napędza, bo endorfiny się pobudzają, pokazują nam i mówią, no słuchaj, teraz jesteś tak naładowany, że tej energii z tobie starczy na cały dzień, mimo że tej energii sporo zużyłeś na ten trening.
Pobudza, tak. Tak, jeszcze jest jedna, powiedzmy, zaleta, zanim przejdziemy do tych krzywd, które sobie robimy lub tych błędów, które mówimy. Zaletą jest to, jeżeli pójdę rano na ten spacer, na Nordic Walking, to wtedy skupiam się raczej na tym, że śpiewają ptaszki. Mój mózg odpoczywa po tych snach, które nas męczyły, że czegoś nie zrobiliśmy w pracy. Więc to też jest bardzo istotne, bo to jest takie przewietrzenie się naszego umysłu, odprężenie, czyli skupienie się, a jednocześnie pod koniec takiego marszu, co ja jeszcze mogę zrobić, ale wtedy myślimy to tak w takiej konstruktywnej formie i to jest bardzo, bardzo przydatne właśnie z samego rana.
Ale są też miłośnicy tych wieczornych spacerów, no bo ten dzień jest, jak już wspomnieliśmy, coraz dłuższy. Po tym dniu też nieco są wyższe temperatury, tak? I czujemy ten maj, jak to się mówi, wszystkimi nozdrzami, wszystkimi dodatkowymi bodźcami, bo też widzimy i słyszymy. Ptaki nie tylko rano, ale też wieczorem potrafią pięknie śpiewać.
No, kiedyś leśnik powiedział mi, że ptaki śpiewają każdy o swojej porze, żeby się wcisnąć, nie śpiewają tylko o jednym czasie, czyli o świcie czy wieczorem, ale przez cały dzień tylko tyle, że wybierają sobie różne ptaki w różnym czasie swoje własne śpiewanie. Ale wieczorny marsz jest takim rozprężeniem, takim odpoczęciem, takim jakby to powiedzieć, takim relaksem. Mimo że jest to wysiłek fizyczny, ale czasami właśnie przez wysiłek fizyczny możemy odprężyć to, co w nas najbardziej nagromadziło się w pracy, czyli jakiś stres, jakieś powiedzmy nieporozumienia, które zaistniały, niezrozumienia innych w poleceniach, które mieliśmy w pracy, czy w domu, czy przy opiece nad innymi, czy nad dziećmi, czy nad osobami starszymi, tak?
Ale endorfiny wtedy też powstają, bo niezależnie od pory dnia, kiedy ten trening będzie, endorfiny powstają i też pozwalają nam, oczywiście zanim zaśniemy, to nas trochę napędzają, ale ten sen później też jest chyba spokojniejszy.
Tak. Tak, bo wtedy nałykamy się powietrza, tak? Mamy tą okazję, żeby, żeby się dotlenić, bo niestety najczęściej pracujemy lub siedzimy w domach przed telewizorem albo przed komputerem, albo opiekując się, siedzi, naprawdę dużo czasu spędzamy w domu, więc najważniejsze jest, żeby wyjść na powietrze i zabezpieczyć się. Więc teraz będziemy mówili o tych y, rzeczach, które naprawdę mogą nam zrobić krzywdę, a jednocześnie jak to zmienimy, możemy spokojnie ruszyć do przodu w odpowiedni sposób.
To Bogusiu, robimy teraz krótką przerwę i do tych ważnych rzeczy, do tych ważnych elementów powracamy za chwilę. Bogumiła Wosik jest dziś gościem w audycji Złap Formę. No to Bogusiu, teraz o tych grzechach, które popełniamy, jeżeli trenujemy właśnie chodzenie, kiedy w ogóle wychodzimy na jakiś trening, bo okazuje się, że tych błędów może być na tyle dużo, że możemy sobie nieświadomie zrobić krzywdę, a nam się wydaje, że my to po prostu robimy bardzo dobrze, bo popatrzymy na to, co pokazują różne gwiazdy w internecie. One tam też coraz częściej zwracają uwagę na to, żeby to poprawnie wykonywać, no bo konsekwencją niepoprawnie wykonywanych ćwiczeń może być nasz organizm, który będzie cierpiał i będzie z każdym takim treningiem mówił nam: słuchaj Bogusiu, słuchaj Andrzeju, ja już tyle rzeczy widziałam, przesz- przeszłam z tobą, tak, że teraz za chwilę zacznę strajkować, prawda?
<laughs> Dokładnie.
I to jest takie lekkie upominanie się, jakiś tam skurcz albo też, no właśnie, ze skurczami to też by, bywa różnie, prawda? Bo to też może być kwestia przetrenowania naszego, tak, albo naszego celu, że my chcemy szybko na przykład dotrzeć do pewnego celu, żeby ten tłuszczyk na przykład z tej zimy bardzo szybko zszedł, a organizm mówi spokojnie, spokojnie, wszystko zrobimy, tylko trzeba tego umiaru.
Tak. To teraz zastanówmy się po co. Dlaczego ja wybrałem się na Nordic Walking? Dlaczego ja wybieram się w ogóle na jakikolwiek ruch? Jaki jest tego powód? Bo jeżeli ja mam ochotę robić dziesięć piętnaście kilometrów, czy to marszem, biegiem, czy innym sposobem, to trzeba przyznać, że to już jest wyczyn sportowy. Czyli do sportowego wyczynu, my nie będziemy dzisiaj za bardzo o nim rozmawiać, wspomnimy tylko, że trzeba zmienić dietę, trzeba mieć kompletnie inne wyposażenie, inne nastawienie i dochodzić do tych, te, do tych ilości kilometrów Systematycznie. To jest ta pierwsza rzecz. Czyli, ale my wchodzimy do tych podstawowych rzeczy. Chodzimy dla zdrowia, czyli dla rekreacji.
I dla rekreacji też.
Chodzimy po prostu te dwa trzy kilometry, ale przejdźmy prawidłowo. Tak? Ważną rzeczą są oczywiście kije, jakie posiadamy, bo to jest, ma znaczenie, czy one są dobrze dopasowane. No i tu jest największy błąd, <laughs> który w internecie wszyscy sobie pod równym kątem ustawiają łokieć prosto i tak cały czas chodzą. To jest jeden z największych błędów i największych krzywd, które sobie robimy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my chcemy odciążyć nasz kręgosłup, to musimy przerzucić ciężar ciała przez używanie kijów na ramiona. To znaczy, że jak mamy zgięty łokieć, to nam to się nie uda, wręcz przeciwnie, nabawimy się choroby, to się nazywa łokieć tenisisty. A to nie tędy droga, tak? Bo wtedy, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na pewno takie chodzenie nie odciąża kręgosłupa, nie odciąża kolan, nie odciąża stóp. No już nie wspominając o ramionach. Jest to tylko takie, powiedzmy, podpieranie się. Tak, nie tak dawno byłam połamana, więc chodziłam o kulach. Mogę porównać to podpieranie się, żeby było jak o kulach. Czyli są osoby, które spokojnie w ten sposób podpierają się, bo w inny sposób w ogóle by nie chodziły. Ale to nie jest akurat kierunku relaksu i uprawiania Nordic Walking. Przy Nordic Walking zawsze nasza ręka ma być w momencie wbicia w ziemię, wbicia kija, czyli jeżeli wbicia kija, to pamiętajcie, że to nie mogą być te założone te gumowe buciki, które są czystym marketingiem, niestety, i proszę sobie to zapamiętać. To jest czysty marketing. To, że stukacie, to nie jest nic złego. Jest to przykład dla innych, że można prawidłowo chodzić. A uwierzcie mi, że naprawdę w asfalt, w inne rzeczy spokojnie, jeżeli jest ściągnięty bucik, tamten szpic się wbije i będzie spokojnie mógł Was unieść do góry. Ale wracając do, do samego wyprostowanego ramienia, chodzi o to, że jeżeli odbijamy się prostą ręką, ja to Andrzejowi właśnie pokazuję, macham, <laughs> więc macham tą ręką.
Właśnie widzę, tak, potwierdzam. <laughs>
Chodzi o to, że w momencie wbicia ja przekładam ciężar, tak jak dziecko chodzące na czworaka przekładam na ramię. I wtedy faktycznie jest to przełożenie, że ten kręgosłup ma szansę się unieść i odciążamy wtedy cały kręgosłup, odciążamy kolana, odciążamy stopy. Wtedy nie ma tego problemu. Czyli jeżeli ktoś ma kłopoty z kolanami, z kręgosłupem, z sercem, z stopami, to wtedy prawidłowe chodzenie ma sens i wtedy daje to właśnie ten efekt, który jest nam, jest nam niezbędny. Ostatnio spotkałam znajomego, A propos rektora jednej z uczelni i mówi do mnie: Bogusia, wiesz, ja chodzę na kijki. Ja mówię, rewelacja, Zbyszek, rewelacja, niesamowita sprawa. Ale mówi, wiesz co, niestety cały czas mam ten ból kręgosłupa i wcale mi to nie odciąża kręgosłupa. Ja mówię, no wiesz, to chyba nie tak chodzisz. No ale wiesz, przecież mnie tam ktoś uczył, ja tak chodzę, żona tak chodzi. Ja mówię, słuchaj, no to może ja ci podpowiem, w jaki sposób to można zrobić. A on od razu mówi do mnie, okej, okej, a masz kije? Ja mówię, tak, mam w samochodzie. Pokaż mi proszę. No to pokazałam. Mówi, to mogę spróbować przy tobie? Ja mówię, proszę bardzo. No to jak mówi, o matko, jaka to ogromna różnica. Faktycznie to odciąża kręgosłup. Czyli kochani Państwo, ja wiem, że ja dużo mówię, <laughs> kocham to, co robię, lubię pomagać ludziom, zresztą nie po to prowadzę warsztaty innego typu, ale ważne jest, żebyśmy my zaczęli myśleć o naszym zdrowiu nie tylko na zasadzie podpieram się, tylko idźmy w tym kierunku. Jeżeli coś robimy, to róbmy to dla naszego zdrowia dobrze, czyli po to, żeby nie w słuchawkach łazić, przepraszam, chodzić, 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 ale również, żeby to było potraktowane, że my to robimy dobrze i wtedy faktycznie ma to sens. Jeżeli wejdziecie Państwo na YouTube'a, nawet na stronę Bogumila Wosik, to macie tam taką playlistę, gdzie ja mówię o pewnych błędach, bo to na razie o jednym błędzie powiedziałam, o błędach, o tym, dlaczego pewne rzeczy się robi. Wejdźcie sobie na tą playlistę. Ona jest darmowa, przecież można wziąć, posłuchać tych minutowych informacji, które tam udzielam, bo to też ma znaczenie, żebyście sobie podpowiedzieli, zrozumieli. Dobrze, następną sprawą jest chodzenie w odpowiednich butach. No, chodzi o to, żeby buty, które zakładacie, to nie były klapeczki, to nie były sandałki, chyba że sportowe, żeby to nie były jakieś buciki na koturnie, broń Boże, tylko buty, które chronią piętę, ale nie te takie fest, nie wiadomo jakie, yy, modne dzisiaj, matko, trzy-czterocentymetrowe w górę yy, buty, bo to niestety nie, nie pozwoli nam dobrze iść, a chodzi o to, żeby się stopa rolowała, czyli jak idziemy od pięty, rolujemy w kierunku palców, czyli masujemy całe nasze ciało. Tak? To ma ogromne znaczenie, a pięta z drugiej strony jest bardzo delikatną, więc w momencie, kiedy idziemy, idziemy dużym krokiem w Nordic Walking, utrzymując nasze ramienia, ramiona w pozycji po prostu dobrej, wyprostowanej, czyli odbijając się z pełnej ręki, uwierzycie Państwo, że będzie naprawdę dużo lepiej. To jest druga sprawa, czyli
No to teraz ta trzecia, która nie wiem, czy będzie najważniejsza, czy też o której warto wspomnieć.
trzecia tak naprawdę, ja mogła tu wymieniać tych różnych rzeczy, ograniczony, ograniczony.
Ja wiem, ale nasz czas też jest cenny, a z drugiej strony niech to będzie też zachęta dla słuchaczy, żeby zajrzeć na twojego YouTube'a.
Kochani Państwo, tak, kochani Państwo, jedna rzecz bardzo ważna. Najczęściej przyzwyczailiśmy się, że chodzimy z otwartymi ustami.
A tu jest wielka prośba. Jeżeli idziecie na jakikolwiek wysiłek fizyczny, chyba że rozmawiacie, to jest inna sprawa, ale idziecie, to bardzo proszę oddychać, wdychać i wydychać nosem. Dlaczego? Dlatego, że będziecie się dużo mniej męczyć. W momencie, kiedy będziecie wydychać ustami to powietrze, tak, to otwieracie usta i obciążacie całą górną część płuc, a jednocześnie serca. Więc chyba tego nie chcemy. Chcemy, żeby nam serce pracowało dobrze. Więc bardzo bym prosiła o to, żebyście po prostu uczyli się od nowa oddychać nosem. Nos jest do tego przystosowany. Możemy oddychać i wydychać nosem. Wtedy będziecie się mniej męczyć, będzie serce lepiej pracowało, a jednocześnie y, będziecie po prostu zdrowsi, tak? Już nie wspominając, y, tradycyjni biegacze długo, te, długo dystansowi, kochani, w nocy potrafią sobie robić taki eksperyment, że zaklejają sobie nawet plasterkiem usta, żeby w nocy nie oddychać ustami, żeby się organizm przyzwyczaił do tego, że wracamy do naturalnego oddychania, czyli oddychania nosem w trakcie naszego wysiłku.
Dystansowi. Ja też słyszałem i czytałem wypowiedź jednego ze specjalistów, który powiedział, że oddychanie przez nos tak jakby nam bardziej dotlenia organizm niż to oddychanie przez usta i że to jest właśnie dla człowieka najbezpieczniejsze też oddychanie, bo ten oddech przez usta nie dostarcza tyle tlenu, ile powinno być, natomiast jednak przez nos głębiej dociera ten tlen.
Tak. A z drugiej strony nos ma takie, takie fajne rzeczy w sobie, w środku, nie będziemy zajmować się tym anatomii, tak, nie będziemy Państwa tego uczyć, że po prostu czyści to powietrze.
Anatomii. <laughs>
Tak, więc to ma też ogromne znaczenie i dostarcza pewnych składników, których przez usta nie dostarczymy do organizmu.
Bogusiu, to na koniec zapytam, bo tak jak już wspomniałem, czas też robi swoje.
No właśnie.
Już rozmawialiśmy naprawdę długo, a powinniśmy już powoli kończyć naszą sobotnią audycję. To gdzie można się z Wami spotkać? Bo już na samym początku rozmowy wspomnieliśmy, że teraz nie ma żadnych wymówień, żadnych wymówek. Teraz po prostu sezon się rozpoczął, trwa i najlepiej, gdyby ktoś chciał zacząć chodzić, no to gdzie ma się udać?
Tak. I tu mamy niespodziankę. Niespodzianką jest to, że w Opolu, czyli osoby z okolic Opola, z Opola, zapraszamy na bezpłatne, to jest bardzo ważne, zajęcia co wtorek o godzinie osiemnastej przy na Kamionce Bol, Boże, Piast, patrz, już mi się bolkokiem, na Kamionce Piast przy wejściu dla nurków, tam jest takie specyficzne, zawsze znajdziecie Państwo mój samochód, a jednocześnie osoby, które nie mają kijków, a chcieliby zacząć, proszę pamiętać, ja mam zawsze wolne kije, czyli najpierw lepiej przyjść bez kijków, Nauczyć się na tych kijkach, które są prawidłowe, a potem dopiero kupować, bo to bardzo ważne. Chodzę, bo lubię. To jest akcja, która została zapoczątkowana już parę ładnych lat, a my staramy się to cały czas intensywnie propagować, więc zapraszam na Chodzę, bo lubię prawidłowego chodzenia z trenerem.
Zapraszała trenerka Bogumiła Wosik, autorka Kroków Świadomego Życia, trenerka Nordic Walking, trenerka poprawnego chodzenia, która była dzisiaj naszym gościem. Bogusiu, serdecznie dziękuję za kolejną wizytę, no i mam nadzieję, że wkrótce znów się spotkamy. To tak przy okazji, jak ten czas szybko leci.
Tak.
Widzieliśmy się prawie pół roku temu, obiecałeś, że przyjdziesz do studia, spełniłaś obietnicę, no i mam nadzieję, że wkrótce również się spotkamy.
Oczywiście będę Państwa odwiedzała i z przyjemnością dzieliła się swoją wiedzą, tak samo jak to robię na stronie internetowej bogumila wosik kropka p l. Wejdźcie sobie Państwo na bloga i czytajcie, bierzcie tą wiedzę za darmo.
Dobrze, mamy nagrane. Dzięki serdeczne.